Halo, witajcie w pięćdziesiątym trzecim odcinku z gry Space Engineer. No, w tamtym odcinku sobie budowaliśmy, to też troszkę poza odcinkami też budowałem troszkę ten stateczek. Tutaj zrobiłem taką kabinę, już mi się wyspawało, ale nam surowców chyba przybraknie na ten moment, żeby to dokończyć bardziej. E, tutaj, e, też tutaj sobie już zrobiłem wentylację, żeby było napowietrzenie. Tutaj kabina jeszcze powinna być szczelna. Mi się wydaje, że ona powinna być teraz szczelna chyba. Nie wiem, czemu nie jest szczelna. Aha, bo nie mamy, nie mamy zbiornika z tlenem. A to ten zbiornik z tlenem to byśmy mogli sobie tutaj jakoś dać. Czyli tak, sobie to rozgałęźnik sobie wstawimy. Pyk. I mogę przystąpić teraz do budowy zbiornika z tlenem. I pyk. Dam, dam tu sobie takie dwa zbiorniki z tlenem, pyk, a niech będą. To możemy tutaj w sumie połączyć. W sumie połączymy takim, nie tym, tylko tą, taką rurą. O, to jest ten trójnik, co połączy nam rura i rurę i ten właśnie rozdzielacz. Brakuje nam, nam komponentów. No, tutaj teraz będę się starał rozbudować jeszcze bardziej. Tutaj na pewno musimy jeszcze dać więcej tych tutaj silniczków głównych, bo mam, które będą nas do góry unosić, bo tu mamy, które no te dwa potężne tustery z tego D L C, ale my potrzebujemy teraz, żeby to zrobić od dołu coś, żeby szło do góry. I może zobaczymy, ile to mamy surowców. Surowców tutaj mamy, proszę was, kochani moi drodzy. Surowców mamy na tyle, że będziemy musieli chyba się udać. Mamy czterdzieści jeden. Kurde, rafineria na, na pełnych obrotach. Może to, to, bo potrzebujemy troszkę krzemu. Produkcja. Troszkę potrzebujemy krzemu. I tych płytek, mnóstwo płytek, mnóstwo, jeszcze raz mnóstwo płytek. A to może ósemkę i te... Wyspałajmy sobie te kurde komputery. Na początek tysiąc pięćset. Ech, ruszyło, dobra. Yy, teraz musimy pomyśleć, co my tu potrzebujemy. Tutaj to.
Stalowych płytek zawsze. No. Dobra. Teraz powinno to iść ładnie. Mhm. Tutaj mamy ładnie to. Możemy sobie teraz oddzielić. Jakie tutaj miałem duże drzwi. Dużo teraz miałem drzwi. Teraz, teraz sobie chcę po prostu oddzielić kabinę od reszty drzwi, drzwiami, nie? Przydałoby się, tak? Tutaj mamy te... O! Ty pyk. Jak spawa. I te są, te są wrota z D L C, nie? Kurde, ale to będzie potężny statek. Się nie mogę doczekać, jak to ruszy. Dobra, tutaj sobie to zamknijmy. Do... Ja nie wiem, czy tutaj dawać dekoracje jakieś? Na pewno łóżko byśmy musieli jeszcze dodać. A tutaj mamy to. Nadal nam chyba nie mamy tlenu. No mamy tlen, teraz nam to powinno być szczelne. E, e, e. Czyżby nam chyba nie trzymią szczelności tutaj te rzeczy. Co tutaj te piece łukowe i, i tego typu rzeczy tutaj. To, to nam tu nie, nie trzymają, to, to nam tutaj nie trzymają właśnie szczelności. To spróbuję to zabudować. Może wtedy się napełni nam atmosferą nasz statek. Dobra, tutaj sobie ty, to sobie może to tutaj zróbmy. Ok. Tutaj sobie to też zabudujmy. No, czym większe mamy bryłę obudowaną, to też troszkę jest bardziej bezpieczniejszy, bo uderzenie cokolwiek to nie no, że nam zepsuje element statku, tylko że po prostu zepsuje nam poszycie. I nam, nas może to troszkę uratować przed takimi większymi kraksami. Bo nieraz brakuje tylko, żeby gracza tutaj zabić. Niewiele to brakuje, a takie poszycie to uchroni nas. Nie w jakimś dużym stopniu, bo to nie jest pancerne, ale na pewno w jakimś tam, jakimś tam, jakimś tam stopniu nam pomoże to. Czasami na wagę złota jest to. No dobra. Tam się tutaj przetwarza. Zobaczymy, co tutaj produkcja. I jeszcze sobie nie nam tu płytki produkuje. Tych płytek potrzebujemy, kurde, tyle, tyle tych płytek. Ten statek, że to jest jakieś, kurde, nieporozumienie. Zobaczymy teraz, co tu teraz się zrobi. E, a, aha, tutaj już wzięły się boty do roboty.
Mm, teraz pytanie, czy tutaj zrobimy odnogę i tutaj wyspawamy, czy po prostu przedłużymy to sobie aby? Myślę, że sobie to przedłużymy. Bo tutaj. Mhm. Zamiast to robimy sobie w taki sposób to taki, że damy sobie po prostu raz do końca tego tu. Tak. To jest cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Tutaj jeszcze troszkę tego dodamy. Dobra. Teraz pytanie, czy nam wystarczy tutaj surowców na te silniki tutaj. Tutaj może nie tyle, a damy sobie po cztery. Z taką kurde masą jak to będzie mieć, no to nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby dawać tyle, już, znaczy wróć, żeby jak taka wielka masa tego statku, no, napełnimy kontenery, to będzie kurde ciężkie. Nie wiem, czy to te silniki podołają. One te silniki mają generalnie zadanie tylko odepchnąć w miarę, a już tutaj te dwa mają być głównym napędem. Po prostu ma do góry iść i już od razu ma atakować tą. No dobra, no to teraz potrzebujemy silniki jakieś tu hamujące, manewrowe. Coś szczerze nam chyba nie starczy surowców, będziemy musieli ten e, tutaj troszkę dłużej posiedzieć. Albo e, na live'ach coś ten stateczek dokończyć. Bo jo już to, to będzie teraz po prostu ja tutaj chcę zrobić jakby, to będzie ostatni odcinek, e, w sensie jak buduję ten statek, a na live'ach sobie go dokończymy. Oczywiście live, jeżeli będzie taka, e, będziecie mieli taką ochotę, no to udostępnimy to na, na drugim kanale. Te live'y oczywiście, nie? Jak my to kończyliśmy ten statek. Bo też nie ukrywam, że będziemy zbierać pewnie surowce od razu jeszcze, nie? Na live'ach. No tutaj taki zrobimy sobie yy, taki, taki, taki odcineczek, który pokazuje, jak ten statek w miarę yy, powstaje. Bo to budowanie w tej, w tej grze jest fascynujące. Bardzo no, jest takich, budujemy klocków ładnych, eleganckich. Dobra, produkcja. Czy nam to te, cały czas te płytki tutaj walcz, walczymy. A jak to sobie przejdę do rafinerii, to mamy dziesięć tysięcy, a ogólnie zapasów chyba będziemy musieli lecieć jeszcze po tych w piecach łukowych się przetwarza. No będziemy musieli zrobić kurs po no, no po surowce, bo tutaj no, no nam nie starczy przecież tych surowców. Bo Plan jest, kurde, następujący. To będzie, po, nie wiem, jak widzowie nie oglądaliście poprzednich odcinków, to ten tutaj statek ma odbierać towar od tego tutaj kolosa, od tego wielkiego, wielkiej kopary żółtej. Bo cofanie się tym, no to jest czasochłonne, a tak sobie przylecimy, opróżnimy koparkę i cyk do bazy i no, proces będzie przyspieszy. I też musimy, później jak już zdobędziemy odpowiednią ilość surowców, lecimy od razu na, tutaj na tam, na, do tej bazy, gdzie żeśmy na Księżycu, znaczy na, czy na asteroidzie chcieli zrobić. I tam już sobie dokończymy tą stację orbitalną, co tam żeśmy nie, nieszczęśliwie ją upadli na. Czy tam ta stacja będzie? Nie wiem. Zobaczymy, jak nie, to będziemy budować na asteroidzie tylko. Tutaj powstaje w takich, kurde, małych krokach. Tutaj sobie od razu od ra-, e, pięć, tutaj sobie może jeszcze damy dodatkowe rurę transportową. Nie zaszkodzi, żeby tu ją dać. Tak. Tutaj, tutaj może to sobie dajmy ten, ten narożnikowy, czyli ten e, zagiętą rurę. O, pyk, ok, jest. No, w razie jakby tutaj uszkodziła się ta rura, no to jest dostęp do tutaj do wodoru przez tą tutaj, nie? Ciekawe, czy to w ogóle zda egzamin ta, ta konstrukcja. Ja tu jeszcze myślę z, wzmocnić dodatkowo. Tu, tutaj już nic nie zrobimy. Ale tutaj sobie ją wzmocnimy odtąd. Pyk. O. I tak będzie wzmocniona. I tak. I tutaj damy jeszcze. O. Takie odbojniki, które będą w jakiś tam sposób chronić nasze silniki. Cyk, ok. Na razie damy je od środka, bo tutaj nie będziemy więcej robić już e, e, silników od dołu. Tylko będziemy bardziej, jak już będziemy robić silniki, to na zewnątrz, nie do środka. Dobra. I tutaj te jeszcze odbojniki takie, ok. Tutaj tak. I to jeszcze możemy dać tutaj te odbojniki. Tutaj tak i tutaj i tak. I tak. Wtedy to taki będzie efekt zgrubienia będziemy mieć. No czyli nam tych surowców widzę, że wystarczyło jakoś. Dobra, to, do, to może od góry by należało zrobić te silniki.
Bo robimy sobie od dołu, od boku, ale od góry czasami. I to jak się przewróci na plecach albo coś, to będzie też ambarans problem dość to odwrócić. Mamy cztery, myślę, takie skro-, na skromnie zrobimy cztery. Bo więcej potrzebujemy oczywiście od dołu. I od boków też tutaj, tutaj, tutaj dorzucę z boku od tych wielkich. Manewrowe boczne nie, nie zaszkodzą, żeby dorzucić, a zawsze jest jakieś, jakaś siła, która to czasami nas z tarapatów wyciągnie. Myślę, że tu już możemy sobie pomału o, obudowywać to od góry też, bo już tutaj więcej raczej nie damy tych. Dobra, tutaj mamy od góry i jeszcze tutaj damy od góry sobie. Pyk. Tak, tak. Okej. Ja tutaj widzę, że tutaj coś, czegoś brakuje nam, bo nie spawają boty. No, za chwilę tym się zajmiemy. Zawsze, zawsze jest jakiś tam pancerz, jakoś tam to zawsze o, ochroni. Na pewno będziemy chcieli dać tutaj jeszcze manewrowe pod dwa, wykorzystać maksymalnie tą dostępną przestrzeń. Tutaj i mhm, tak, pyk. Niefortunnie uderzyłem, ok. No i teraz, i teraz to możemy spróbować zabudować. Mhm. O, tutaj się to udało zaczepić. Tak, tak i tak, ok. Jeszcze tutaj. Jeszcze bardziej się nie uda. Może jakoś, może jakoś tu z boku, od boku tutaj damy to tak. Dobra, od boku dało radę. E, tutaj jest niestety, ale tutaj ta rura poprowadzona. Ale kurde, damy tutaj sobie chyba ten wspornik tutaj i tutaj. Okay. Najwyżej tutaj ta rura będzie poprowadzona w taki sposób, żeby nam tutaj nieco ochroniła. No, i tutaj ładnie to sobie zamkniemy taką tu kratownicę. Okej, dam tu sobie to. O. Myślę, że ten skos tutaj też damy. O. I taki delikatny skosik może jak, jak najbardziej. I już zaczynamy tą kobyłę obudowywać. Tak, ok. I tutaj możemy teraz to ładnie zabudować. Ok. I od góry damy tą skosy tutaj jeszcze. Kurde. Idzie jak burza nam to. Dobra.
No nam teraz to uszczelniło? Jeszcze nie da. Trzeba to dookoła obudować wi- widocznie. No to nic.
Meteor storm inbound.
Jakoś sobie poradzimy z tym. Damy jakieś płyty, cokolwiek, żeby to obudować. Chyba że z pancerza jeszcze już. To wtedy będzie, e, będzie komplecik. To i raz tutaj. A co tam, będę się szczypał. Od razu budować to już. I też zabrakło mi. I wtedy, wtedy tutaj damy takie z profilu dotąd, bo dodamy skos w ten sposób. O. I tutaj od dołu potem te skosy jeszcze damy. Proszę, tak, o, a jak. I wtedy będzie ładnie to jakoś zbudowane. No, czym grubsza skorupa, tym bardziej nas to chroni, nie? Przed różnymi atakami. No dobra. Tu nam się robi. No i tak w miarę nam to jakoś jakoś idzie. Tutaj by się przydał jeszcze jakiś wentylator, no, żeby nam tu robił atmosferę, no ale nie można mieć wszystkiego, nie? Jak to się mówi. Ładna szybka, to... No dobra. Teraz będę siebie tutaj już... Mniej więcej to zrobiliśmy. Teraz nas tutaj czeka jeszcze po surowce, po kurde magnes, żeby, żeby porobić troszkę więcej tych broni. Teraz zobaczymy sobie, gdzie jest żelazo. Pyk, odblokujemy tą. Lecimy po żelazo. Znaczy to jest magnes z asteroidy chyba. To nie. Złoto. Żelazo gdzieś było tutaj, nie? Żeby nie wjechać tutaj w te, w te dziury. Jakoś to ładnie okrążyć. Kurde, to, to jest po środku to żelazo. Jak tutaj, jak tutaj, jak tutaj w te dziury sobie jedziemy po tych asteroidach, to jest ciężko z nich wyjechać, bo się... Teraz lżejszy pojazd to tam ciut, nie? No ale jak będzie obładowany, to będzie mega problem z tym, nie? Dobra, to będzie trzeba jakoś sobie poradzić. Mamy kobalt. Tam sobie wjedziemy po środku jakoś. Jakoś będzie sobie trzeba tu poradzić. I wjechać. To, ta góra to w ogóle bogata w żelazo. No dobra, zobaczymy jak tutaj to teraz to żelazo jest. Ile tego jest? Trafiliśmy na złoże. No tu powinno być to złoże, bo tu jest żelazo. Zobaczymy jak to sobie wiercimy. O, tak równo odwiert.
Hmm, hmm, hmm. To ile by to trzeba w ogóle kopać? osiem metrów.
Low. Fuel.
Kurde, skończyła mi się wodór, że jakoś tu, że jakoś tu wejdziemy. Mi wyślij, dobra. Idziemy napełnić sobie. A tam wezmę sobie butlę z wodorem, to już wcześniej przygotował. Tyle żeśmy tutaj zmasakrowali ten, ten teren. Masakra, nie? A tu jeszcze jest tych złóż. Tu trzeba jakąś później mniejszą koparkę zrobić, żeby resztę wydrapać. To chyba na sam koniec zrobimy jakąś koparkę na tych silnikach wodorowych. Dobra, tutaj jeszcze. Żeby... Nie mogę... Gdzie to zbiornik jest? Tutaj mamy, dobra, to wymieniamy. Pyk, pyk, pyk. I dajemy puste. Dobra. Tu, tutaj mamy tego żelastwa. Tutaj jest. To kurde, to jest tyle surowców już niewydobytych, że aż szkoda. Ten tylko kolosem robimy dziur. Kurde, no. A jak tutaj nic się nie stanie, jak tutaj zrobimy sobie to. Bo ja chciałem zrobić taką kurde koparkę jeszcze mnie z dużych, oczywiście z dużych bloków, nie? No ale tutaj... Ale to ta koparka by miała wyglądać tak, że to jest jeden duży zbi-, jeden duży zbiornik. Który to oczywiście jest, nie? Jeden duży zbiornik. Jeden duży kontener. Trzeba to zbierać na... Bo nie chcemy babrać, ale nawet myślę, że nawet nie potrzeba jest dużego, e, no, kontenera. Zrobimy sobie tak, że zrobimy to taką koncepcję tutaj miałem, kurde, żeby wyda-, tamto wydrapać, bo szkoda tamtego tego złoża. Nie jeden kontener, dać parę tych kontenerów, e, e, tych tutaj, o. Tych średnich, tak, raz, dwa, trzy. Trzy, cztery dać te kontenery. I coś nie bawić, jakieś kurde obudowy, obu-, jakieś obudowy. I jeden przykładowo tak, zbiornik z tutaj z tlenem dać, nie potrzeba wielce. No i oczywiście zbiorniki z wodorem, nie? Gdzie mamy te mniejsze dać, o proszę. Raz, dwa, trzy dać te zbiorniki.
Tu, a to albo jeszcze tutaj dać. Okej. No i teraz no i jakieś i proste silniki dać. Nie, nie potrzeba nie wiadomo co. No nie wiem, tutaj to dać. Tutaj przykładowo w bok dać, żeby, żeby były cyk, no. Jeszcze dać może z dwa te, te kontenery. I pod kontenerami dać silniki jeszcze, góra, dół. I kurde, to wszystko będzie, nie? To jeszcze możemy dać do bezpieczeństwa, dać jeden przykładowo e, tutaj generator tlenu, żeby nam produkował awaryjnie jakoś. Do, do tego tutaj dołożyć sobie, no i ty, nic, nawet tutaj nie potrzebujemy chyba tych trzech. Najbardziej nas będzie interesować, żeby dać od spodu silniki, dać przykładowo, dać tutaj te, o, dać te silniki, dać, pyk, pyk dać, nie potrzeba jakoś dużo tego, tylko żeby kontenerów było w miarę, w miarę tak, żeby no trochę tego urobku ładować, a nie co po chwilę lecieć. No, i damy tą ilość. No i to nam powinna taka ilość wystarczyć. Kurde, taki statek. Takie mniejsze misje. Tutaj damy jeszcze, tutaj. Po dwa, no i, no i jest. I, i to możemy dać przykładowo jeszcze tą kabinę, nie? Tutaj tą, tą kabinę da, dajmy sobie przykładowo tak, albo tak, obojętnie jak już. Albo na, na sam przód kabina. Proste połączenie zrobić. No i, i teraz to, to tygryski lubię najbardziej, czyli dać wiertła. Kiedy można się pokusić o tłok, który będzie e, wypychał te wiertło. No ale to myślę, że jest zbędne. Tutaj dać jeszcze po prostu kontenery, żeby ten... Na pewno trzeba dać wykrywacz. To po kolei, tak. Dam tutaj sobie przykładowo kontenery. Yy, albo damy tu przedłużkę, już, już te ciul z tymi kontenerami. Tutaj tam przedłużkę damy. No i tutaj daję, trzeba na, na pewno znowu transporter. I tu transporter i dać... O! I dać ten. To dać. Wiertła. Pyk.
Tam za daleko troszkę poszliśmy. Także ja tutaj będę się bawił z tym tutaj akcentem, takim szybko projektowym, żegnał w tym pięćdziesiątym trzecim odcinku. E, bo tutaj sobie tą, tą koparkę górniczą sobie zrobię, tą latającą, ja tu, ja tutaj sobie wydrapię tutaj ten, tutaj po prostu to pozostałość. No to bo szkoda tego to wszystko zostawić. Taka mała koparka eksperymentalna zawsze się przyda. Coś trzeba mieć w rezerwie, w razie W. Także no, także do zobaczenia, do usłyszenia do kolejnego odcinka z gry Space Engineer.